The city of Kinshasa, capital of the Democratic Republic of Congo and home to more than 10 million people.
Znajdujemy się w Kinszasie, stolicy Demokratycznej Republiki Konga, liczącej ponad 10 milionów mieszkańców.
Despite the size of this city, only about 8,000 Adventists live here.
Choć to wielkie miasto, jest w nim tylko 8 tysięcy adwentystów.
Reaching the people here comes with great challenges.
Docieranie z Ewangelią do mieszkańców napotyka tu na poważne trudności.
People here don't want to stop and listen.
Ludzie nie zatrzymują się i nie chcą słuchać, nie chcą poświęcać czasu na religię.
They don't want to make time for religion. But those who do catch a glimpse of God's Word hunger to learn more.
Jednak ci, którzy zakosztują Słowa Bożego, chcą się dowiedzieć czegoś więcej. To jest Serge.
This is Serge. He is a global mission pioneer working in this challenging city to ensure that more people come to know Jesus.
Jest pionierem misji globalnej i pracuje w tym wymagającym mieście, aby jeszcze więcej ludzi poznało Jezusa.
Serge prepares at his home to share a message of hope with a small group.
Serge przygotowuje się w domu, aby dzielić się przesłaniem nadziei podczas studium Biblii w małej grupie.
He leaves his humble home to face the vast urban jungle.
Jego motywacją do stawiania czoła tej wielkiej miejskiej dżungli jest dotarcie do tych, którzy jeszcze nie słyszeli o powtórnym przyjściu Jezusa.
His motivation is reaching those who have never heard the Adventist message. He walks far to reach the makeshift church where the people are already waiting for him.
Odbywa długą drogę do prowizorycznego kościoła, gdzie ludzie już na niego czekają.
This humble church sits on a local church member's land, tucked away from the busyness of the street.
To skromne miejsce znajduje się na posesji jednego z wyznawców.
Its walls are made from sheets and tarps, but God welcomes all people into his house of worship.
Ściany zrobione są z prześcieradeł i z prezentu, ale Bóg zaprasza każdego człowieka do swojego domu modlitwy.
As our pioneer greets the people, he can see their hunger to learn more of the stories and lessons from the Bible.
Witając się z zebranymi, nasz pionier widzi w ich oczach głód poznawania historii i nauk biblijnych.
As they worship and read from the Bible, lives are transformed.
Wielbiąc Boga i czytając Jego Słowo, ludzie ci doznają przemiany życia.
The small group hears the stories of how Jesus lived on this earth to die for our sins.
Poznają historię z misji Jezusa, który przyszedł na ziemię, aby za nas umrzeć.
Vêtus. Car toutes ces choses, ce sont les païens qui les recherchent.
Tak wygląda praca pionierów misji globalnej, którzy docierają do najdalszych zakątków świata.
This is the work of a global mission pioneer to help reach the unreached people around the world.
Tej pełnej poświęcenia pracy nie tylko opowiadają o miłości Jezusa, ale są jej żywym przykładem.
As global mission pioneers, they work hard not only to tell of Jesus' love, but also to show it.
Choć tereny miejskie są szczególnie wymagające, pionierzy misji globalnej, tacy jak Serge, z ochotą przyjmują to wyzwanie, aby inni mogli poznać Jezusa.
Although this urban setting may be a challenging place to work, global mission pioneers like Serge are willing to accept the challenge so others can learn about Jesus. Please pray for our global mission pioneers here in Kinshasa, and thank you for your support of mission around the world.
Módl się w intencji pionierów misji globalnej w Kinszasie. Dziękujemy Ci za wsparcie misji na całym świecie.
C'est pourquoi awa tozali na bana.
Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Czytał Dariusz Górski.